Siema. Z tej strony miszcz Matti. A teraz rozwalamy biedną ławkę.
Moc!
<laughs> Masz.
Dawaj kolejny.
Co wam zrobiła ta ławka biedna? <laughs>
Zamknij mordę, penisie.
Dawaj kolejny. Zbierać!
Nie będę zbierał.
Jakiś problem?
O kurwa, to jest ciężkie.
Ała! <laughs>
Zbieraj!
Nie. O kur...
To w ogóle.
O!
Ej, to jest lód?
Trochę się podwyższyło.
To jest bagno.
Shrek! Gdzie jesteś?
<laughs>
Ej, idź zbierać.
Sami zbierajcie.
Nagrywka.
Mi się nie chce zbierać.
O, opona. Trzymaj.
O! Patrzcie to!
O kurwa, jaka maszuga.
Zajebać ci taką za niezbieranie? No, no.
No.
No ja potrzymać chwilę. O kurwa. To jest twardy, twardy towar.
Zajebać ci to idź wypierdalaj szukać.
Sam wypierdalaj.
Nie no, żartowałem na chwilę.
Poczekajcie. Czy będzie duży rozprysk, jak rzucę? Ej, ciekawe, czy dam radę tam rzucić.
Pierdolą. Jak rozjebał.
Ej.
Ej, tak walnij, byku, tak, zobacz.
Czy dam radę dorzucić tam?
Nie, nie, tak żeby zahaczyć.
Udało się.
Kupiemy drewno.
Patrz to!
Ale to jest prawdziwe życie. Nie kopcie drewna.
Zamknij pizdę, ty!
Ścinamy drewno. Rzeczywiście, Mati nas poprawił.
Co poprawił?
No powiedzieliśmy kopać drewno. A tak naprawdę się je ścina.
Kopię przecież.
Spierdalamy drzewo po prostu. Nowe dobrej kory.
Wyrzucam tą moczygę.
Nie, daj mi ją!
Nie, czemu?
No stary, nie wyrzucaj jej. Ona jest za dobra.
A ty jakie rzeczy wyrzucałeś?
Żadna.
Ej.
To jest jakiś kamień.
Ej, to drzewo ma...
To jest kamień.
Ej.
Tego się nie da.
Ej, nie kopcie tego drzewa. Zobaczcie, jakie jest smutne.
Ja pierdolę.
Ale widzę, kurwa.
Patrz, co tutaj zrobiłem, byku.
Uuu.
Tam, Kasper.
Pa, farbowane.
Patrz, co tutaj zrobiłem.
Pa. Farba. No patrz, no przecież to się ładnie nagrywa.
Co to było? Co jest? Tam są tylko kamienie.
Co za gówno.
Różdżka. <laughs> Magia.
No twardy.
O patrz, skarpetki dla Adama.
<laughs>
Kasper. To jest menele tam.
Jak będziemy w parku, to możemy pokazać Adamowi.
Ej, chodźmy tam, do tego drzewa. Modrze.
Nie no, żartuję.
Ten, że on ma normalnie różowe liście? Nie, mordo, co to spierdalasz? Nie!
Nie!
Nie rób tego, proszę!
Nie!
Jestem tym idiotą, kurwa.
Naprawdę! <laughs>
Wyjdź z domu, idioto.
To był dobry <laughs> To był dobry... Nie dostaniesz już! Ej, Kacper, nie dostaniesz już patyków.
Mam nowe kamienie. Mam nowe patyki.
No patrz, pokażę ci to.
Nie.
Nie, nie dawaj mu, nie dawaj mu.
To nie to. Da, masz, nie.
On jest
Nie.
A jesteś chamem.
Dobra, trzymaj. Idioto.
Mokre! Znaczy do ciebie to odrzucimy.
Wiesz co?
Zobaczcie, jak marnuję patyki.
Patrz,
No to jest mokre!
jesteś frajerem, marny patyki, pa teraz masz po nodze.
<laughs> No zobacz, ja mam tutaj.
Ej, to wygląda jak sierp!
<laughs>
A to jest mokre.
No i patrz, trzymaj.
No.
Ale trzymaj się, skubany. Jest gibki. A dobra, chuja jest gibki.
<laughs> Marnujesz.
No jest.
Marnujesz.
A bo z tego Ali mi wyjdzie. To są jaja tego drzewa.
O nie, zniszczył mi się kilo.
Dawajcie, wchodzimy.
Dobra.
Okej.
Dawaj, Mati.
Mogę tak postąpić. Ale kurtki nie zdejmuję, ponieważ mam nową bluzę. Nie chciałbym jej uwalić. Ja wiem, że kiedyś taki mały chłopczyk tutaj wszedł.
Gdzie?
Tam. Ale naprawdę był mały i wysoko skakał.
Co?
Siadaj, Mati.
Gówno, kurwa.
Ja tu usiądę.
Przesuń się.
Najgorszy on, bo on chce wyżej, nie?
Tak.
Dobra.
A tu można na luzie sobie przejść w ogóle.
Gdzie? No tam.
Dobra, to chodź, Mati. Ja tutaj się.
Dobra.
O stary.
O kur...
A to drzewo jest zajebiste.
Wytrzymałe.
Ej, poczekaj. Czy wejdzie?
Kurwa.
Czy no name? Czy no name wejdzie?
Oczywiście link kanału w opisie, mam nadzieję.
Tak.
O kurwa.
Widziałem, że w końcu wbiłeś 40 subów.
Ja?
No.
Nie zwracałem na to uwagi.
Niestety też bym Kamila kanał rzucił, ale...
Ale jebać go, bo nie przyszedł.
No.
<laughs> No.
Ale jak nie przyszedł, to nie ma.
No nie ma. Nie ma promo jakiegoś jednego subika od 7-letniego Maciusia.
Nie ma!
Który jest pojebany.
O.
Spać, Menelu.
<laughs> Nie.
Nie. Nie pójdę spać.
Nie, nie pójdę spać.
Menelska huśtawka.
<laughs>
Ja nie chcę stąd skakać.
Ja bym skoczył.
Dobra.
Ale co?
No stąd.
Stąd?
Tam na sam dół?
Na ziemię, no.
No to jest tak.
Dobra, chwila. To zejdę, bo ja nie chcę.
A stąd byś skoczył?
No. O. Stary brato. Musimy się umówić na jakieś urbexy i na jakieś te wypady.
Jak ty tu weszłeś?
Normalnie, kurwa.
Ja chyba nie wejdę, bo się złamię.
No tak. To jest podsumowanie.
Czekaj.
Jest łatwiej, stary.
Jak? Pokaż mi, jak się tam wchodzi.
No. Tak? Tutaj bierzesz prawą nogę. Trzymasz się jak najszybciej do tego i dalej.
15:06.
Spróbuję.
Ile?
15:06.
A to luzik.
No.
To jest.
Nie no jak tu wejść?
No. Noga, noga, no. Dalej, no i idziesz dalej. Gdzie tam jakieś pośladki.
Ale stej.
Patrz, lewa, czy nie, prawa. Łapiesz tu, łapiesz tu. I lewa, no i dalej.
No name uczy, jak się wchodzi na drzewo.
No, dawaj dalej.
Później.
No.
No i jesteś już.
No name.
Tu się opierasz, no i jesteś już. Czekaj, czekaj, czekaj. Mam pomysł śmieszny.
Ale z tej strony też nie wejść.
Idziemy chyba trochę łatwiej.
Proszę państwa, proszę państwa. Dziś wam pokażę, jak Deario będzie.
Stąd tam na dół, tak?
Jak Deario będzie skakał.
Stąd.
Ja pierdolę.
To jest co?
Umiemy robić papier.
Jedynie ten. A coś poza kamerami.
O kurwa.
No chodź, nie załamię się.
Co wy chcecie w ogóle?
No i zajebiście.
Ała! <laughs> Kopię drewno.
Ja lubię kopać tunel, kopać tunel.
Lubię kopać diamenty.
Co mnie nagrywasz? Sam się nagrywaj.
Okej.
Stary, nie masz psychy skoczyć stąd.
Co?
Stąd.
Mam psychę, ale ja tam nie chcę włazić.
Dlaczego?
Na ten drzewo.
Dlaczego?
Nie wiem, jak tam się włazi.
Kurde.
A ja sobie usiądę. O.
Ja bym chciał iść tam. Tam wejdę? Chodź, nagrywaj to!
Dobra, nagrywam. Zbliżenie.
O stary! Patrz na tą gałąź. To. Może skoczyć.
Ciągle mi się wydaje, że to się jakoś trzęsie.
Stary, widzisz tą gałąź?
O! Ała!
Gdzie włazisz?
Co
Stary!
Po prostu nagrywam.
To można rozwalić!
Miejsce do nagrywania.
Mhm. Co można rozwalić?
Rozwal!
Nie. Nie.
Ej, masz przeczucie, że to się jakoś trzęsie?
To kurwa, ja tu nie chcę być, bo to się zapadnie, jak ty jesteś.
O kurwa! To się trzęsie!
Tego nikt się nie spodziewał.
Nikt się nie spodziewał.
Nie nagrywaj mnie! Nie, powiedziałem.
Nagrywaj go.
<laughs> Nie, nie będę.
No nagrywaj go.
<laughs>
Powiedziałem nie.
No nagrywaj.
Zejdę i ci rozpierdolę łeb.
Nie bądź pussy. Ja cię obronię. Dawaj, dawaj. Content. Nie, ja to nie skoczę. Mati, uciekaj. Mati, uciekaj. Uciekaj, Mati.
No co? To, co?
Daj telefon, po prostu nagram cię.
O nie.
Mati, uciekaj. Mati, uciekaj.
O nie. Nie.
No, taki sułtan.
Nie nagrało się, jak spada.
A ty to nagrywasz?
Tak.
Gdzie się na pewno tego nie nagrywasz.
Nagrywam.
Nie nagrywasz.
Zobaczcie.
Gówno może.
Już drugą część nagrywamy. Ale musieliśmy zobaczyć pierwszą.
Co?
Musieliśmy zobaczyć tą pierwszą scenę.
Ej, racja, tam się odpierdala, no nie no.
Racja.
Stary.
Dawaj, rozpierdalaj.
Nie ma szans, kurwa. O!
<laughs>
Mati jak pociągnął, ty! Weźcie tak pociągnijcie. Ej, stary, to się całe trzęsie!
O ja, o kur...
Dawaj. Tutaj będę wam pomagać. Pomagam wam. Cześć. Ja pierdolę, się Dawaj, Mati!
Wy naprawdę chcecie to złamać?
Czy ja nogą będę?
Będzie super odcinek.
Jak to się rozpier...
Dawaj, Mati! Ciągnij tak. O, stary, to pęka!
Aha, tutaj widać, zobaczcie.
No dawaj, ciągnij, ciągnij! Dawaj! Tutaj pomogę ci, Mati.
Nie mogę już.
A ty tutaj stój tak i mów, czy pęka. Tak samo.
A co ty robisz?
O stary, to się... Jak to pęknie, to będzie taki huk. Że ja pierdolę.
Zobaczcie! Zobaczcie!
Zobaczcie, zobaczcie, kurwa. No pomóż mi, Mati, bo ty masz więcej siły. O kurwa.
O!
Spierdalaj się, no.
Ja się boję, że to na mnie spadnie.
Ja też.
No dawaj, nie bać, nie bać, kurwa.
Jebać to. O!
A my to złapaliśmy, to!
Aha.
No kopała.
Czekaj, daj, wyrwiemy to, tak? Tak. Albo do góry, na maksa.
O, no.
O! Ale pała!
<laughs>
Jest to?
Nie, nie.
Nie, wyrzucę je, ja nie Kacper.
Nie wyrzuci jak ty.
Co?
Nie, nic, nic.
Znowu chcesz go napierdalać? Ja ci nie pomogę, Mat. Ty musisz sobie sam sobie w życiu radzić.
Wiem.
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 Ej, ciekawe jak to będzie, jak się wrzuci to tam.
Nie, ja sobie z tym pochodzę trochę.
Będziesz ten. Jak mistrz Yoda.
Ponapierdalamy sobie trochę. Idiota pierdolony.
<laughs> Mam pomysł.
Co się rozrywa?
Co, gdzie? <laughs> Ej, mam drugi patyk.
Nie rozrywa, kolego.
Dobra, Mati. No wiem.
<laughs>
Pierdala.
Ej, a jakbym tak... <laughs>
Pierdolamy. Dawaj, pomóżmy Matiemu.
O, kurwa.
Daj telefon.
Poczekaj.
Pomogę ci.
No co ty chcesz mi pomóc? Jak tak?
Jak to kurwa...
Gruby, chodź!
<laughs> Jak to musi wyglądać? <laughs>
Chodź, Mati, wejdziesz tutaj. Tutaj wejdzie i skoczy, kurwa.
Gdzie?
Chodź, Mati.
Gdzie ja?
Zasada jest taka, chodź.
No.
Więc tak, daj telefon.
Ja mam takiego spota.
Ja będę nagrywał. Dobra, i ogólnie to tak.
Jak zajebiście to wygląda.
No. Ale to musi nagrywać tu.
No nagrywa.
Nagrywa? Jak to kurwa nagrywa to?
To nagrywa?
Chuja kurwa. O dobra. Trochę nagrywa. Dobra, ja będę się kamerował. No bierz nogę.
Nie poddawaj się, pamiętaj.
Dobrze, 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 gruby.
Teraz.
Co?
Do tyłu teraz.
Czekajcie.
Powolutku do przodu. Jak sądzisz? Co sądzisz o swoim uczniu? Czy dobrze mu idzie?
Moim uczniu to jest twój uczeń.
Czy dobrze ci idzie? Spierdalaj, grubasie.
O nie.
O nie. Dawaj tam gruby, wpierdalaj się.
Słyszałeś go?
Kameruj go.
Nie.
Idę czegoś posłuchać.
Daj, Mati.
No dobra, ja sobie tak posiedzę.
No ej, no. Miał być dobry film.
To się łamie już.
To się nie łamie, przestań symulować.
Spider-Man. <laughs> O nie.
<laughs> Jaki zbieg akcji! Wy musicie to obejrzeć!
Ej, nagrałeś to? Ja bym o 16 spadał.
Okej. Adekwatna godzina.
<laughs> Hello!
Grany, kurwa. O kurwa.
Pierdolony Messi. Pierdolony grany. Pierdolony Messi. Daj butelkę. Pokaż, jak to się...
Nagrywaj mnie, stary.
Daj, ja to będę nagrywał.
Przybliż się, nie, przybliż się troszeczkę.
Nie.
Przybliż się.
No.
Musisz tutaj stać. I tu w tym miejscu nas nagrywaj.
<laughs> Okej.
Cześć, tu cześć kolego. Co tam? Co kurwa? Kurwa. Tutaj troszeczkę. O, dobrze, zajebiście. Tylko troszeczkę do tyłu.
Mhm.
Ta, wyciszy się to, wyciszy się to.
O, ty. Dobra, no.
Reżyseria.
Co tam? Jak się czujesz w ogóle,
Zajebać ci.
<laughs>
Mati? Jak się czujesz?
Dobrze. Dobrze po tym.
Był dobrze po czym, kurwa.
Dobrze po tej wpadce, że spadłem.
Po tej wpadce. Spadłem.
Nie, bo on tak zaraz.
Przybliż się, byku. No się teraz klepnę. Siema, kolego.
Siema.
Tutaj stań troszeczkę, tutaj.
<laughs> Nie.
Stary! Kacper! Bądź tutaj i nagrywaj! Nas nagrywaj. Co to śmiesznego zrobić, co Mati go rozdupi totalnie.
Okej.
Pierdolony.
Pierdolony ała!
Pierdolony Rambo. Co ty go napierdalasz?
Co ty?
Kameruj go, kameruj.
Dobra. Posuń się, będzie się nagrywał.
Ty będziesz nagrywał, to wystarczy.
Stąd?
No stąd, no, nas nagrywaj.
Dobra.
Daj mu kamerę, kurwa, idioto tępy. Nie, żartuję. Nie, no jesteś kozacki. I ta twoja, i ta mina Matiego, nie no, takie. Nie no, żartuję. Oczywiście Mati jest bardzo fajnym ziomem, weź tutaj troszeczkę się przybliż. Tutaj wiecie, to jest spoko ziomek.
Dobra.
Tutaj stań, tutaj stań. No, to, kurwa, troszeczkę się oddal, grubasie.
Hał, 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 kurwa, piesek.
To jest dobry kolega. Weź się troszeczkę oddal. Ty, nie, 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 trochę bliżej.
Aha.
Kurwa. I stój, lewo.
No co? Co?
U ci kurwa rozpierdala.
Ej, weźcie ode mnie tą kamerę, bo ja tu spadam. Zsuwam się.
Pokaż, jak się to nagrało, kurwa. O, jak wstawiłem kamerę, zajebiście. Dobra, muszę tutaj troszeczkę wejść.
Jak ty to zrobiłeś, że tu gówno? Patrz.
Bo mu kurwa odstaje, idiocik, kurwa, zepsuł kurwa telefon. Weź się troszeczkę oddal, oddal się, oddal się, bo spadam, kurwa.
Czemu ja?
A ty weź ode mnie telefon, bo zaraz spadnie.
Dobra, masz. Przybliż się tutaj, kolego.
Dawaj telefon.
No nie.
Tutaj musisz stać przede mną, bo muszę, o kurwa, muszę coś zrobić coś.
O kurwa.
Tutaj troszeczkę w prawo przejść. Więc, kolego.
Wam. O.
Jesteś kurwa jaskiniowcem pierdolonym. Pierdolony jaskiniowiec.
O, butelka!
Kurwa. Butelko.
Musimy zniszczyć!
A wiesz co jeszcze jest zajebiste?
Co?
Twoja mama. Znaczy, nie jest zajebiste, to jest kurwa gruby bewsztyk, żartuję.
Musimy zniszczyć! Musimy zniszczyć
Biedny.
Musimy
Hello
butelkę!
zniszczyć.
darkness, my friends.
Kurwa, ten nareszcie przywróci. Nie nagrywaj tego! Kasuj to, kasuj to, kasuj to. Nie, żartuję. Oczywiście ja tego nie chciałem już robić drugi raz, bo to by było nudne.
Bierz telefon na ty.
Nagrywaj, kurwa, gruba. Pierdolony. To się sam wyjebał, kurwa.
Ja bym wyrzucił tą butelkę. Ała!
Pchaj go, pchaj go!
Ała!
Go złoży.
Ała, moja dupa!
Ała moja.
Nie!
Nie wiem, co zrobię.
No.
Dawaj to, dawaj. Gruby, chodź. Chodź, gruby, zrobimy coś.
Co znowu?
Chodź, gruby, chodź. Ty patrz z daleka tam, żeby na nie zadali. Chodź tutaj na górę. Chodź, chodź, chodź. Wyzwanie?
Co?
Jest. Zrobić fikołka.
O, nie wiem.
No dawaj, rób, będzie fajny filmik. Rób fikołka.
Nie wiem, czy chcę.
A to się połóż. Połóż się, tak połóż się.
No.
No połóż się. I zacznij turlać, kurwa. <laughs> Turlaj się. Pierdolę.
Koniec.
A teraz robisz fikołka. Fikołka, bo się rozjebę.
Nie umiem fikołka.
To po prostu jakby stajesz tak, trzymasz i na głowę lecisz do przodu.
A to nie umiem.
No to zrób to, stary. Pokażę ci jak. Zrób pozycję do fikołka.
No.
No zrób.
Ja nie chcę.
Masz to zrobić, gruba się. Dobra, stój. Daj to butę, trzymaj.